Ale epickie są te karty! No po prostu nie mogę, to jest normalnie jak z jakiejś mangi. Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z kart Pokémon. Dzisiaj coś bardzo ciekawego, mianowicie karty od lootquest.pl. Link w opisie do ich sklepu. To są japońskie karty Pokémon. Miałem przyjemność takie otwierać, jak byłem w Japonii, jak wróciłem z Japonii. I teraz znowu mam przyjemność takie otwierać. I ten dodatek nazywa się Battle Region. W tle otworzyłem sobie katakanę dla przypomnienia, <laughs> żebym mógł przeczytać nazwy Pokémonów, ale chyba żadnego nie zapomnę. Więc jeszcze raz dzięki lootquest.pl i otwórzmy to sobie. Powiem wam, że czuję się nostalgicznie, bo nie otwierałem takich japońskich setów od bardzo, bardzo dawna. Tutaj są Pokémony z Pokémon Legends Arceus. No to chyba po okładce można się domyślić, że taka jest tematyka tego dodatku. Kurczę, ile ja lat temu otwierałem ostatni raz booster boxa japońskiego? No musiało być to naprawdę, naprawdę dawno temu. I w środku mamy, moi drodzy, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 aż boosterku Battle Region. Będzie ciekawie. W japońskich boosterach jest mniej kart, ale z drugiej strony, nie pamiętam, czy się przekłada, także po prostu zobaczmy. Litwick, Ralts, to nie wiem, ale możemy sobie przeczytać. Ko, to, gu, ki, mu, ra. Niewiele mi to dało. <laughs> No niewiele mi to dało, ale chyba to jest po prostu ta wioska, gdzie toczy się akcja Pokémon Legends. Tutaj oczywiście Relicanth, tutaj Gallade, tutaj jakaś suszarka, która strzela energią, fajnie, fajnie. I rzadką kartą naszą był Gallade. Także u nich jest napisane R, jak jest rzadka karta. Lecimy dalej, czyli co? Wychodzi na to, że jedną mogę przekładać z tyłu. Będzie ok, prawdopodobnie. Jak widzicie, japońskie karty oczywiście mają inny tył. Widać, grając nimi nie możecie na pewno używać przeźroczystych koszulek, bo wtedy byście widzieli, że macie teraz japońską kartę w swojej talii, na przykład na wierzchu, i byście mogli przewidzieć, jaką kartę wyciągniecie. Źle przełożyłem, patrzcie, full arta trafiłem! <gasps> Ale piękny, ale piękna karta. Ho, ho. Jest napisane po japońsku i to jest po japońsku hut hut, tylko taki piękny full artowy. No ten art mi się tak podoba, słuchajcie, wędruje do mojej kolekcji, jest epicki. I ten buddyjski mnich, który tam z nim medytuje na szczycie góry. Wow, ale mi się to podoba. Scyther, Basculin, Purugly, trenerka. Uuu, jeszcze mamy kartę V, słuchajcie. Uuu, Garchomp, Garchomp V. Epicko, nie powiem, że nie. Tego pięknego Garchompa sobie schowajmy tutaj, do tych koszulek. Koszulki też są na LootQuestie, jakby ktoś pytał. I tego pięknego Hoothoota też sobie schowajmy. Epicko. Pip, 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 pip. I lecimy dalej. I mamy coś takiego jak Poochyena, Niarumi, jak on się nazywał po polsku? Po angielsku. Glemiał, o właśnie. W sumie tak się skminiłem, że czytanie tej katakany niewiele mi daje, skoro większość Pokemonów inaczej się nazywa w Japonii niż u nas. Tutaj Kirlia.
Noctowl. I słuchajcie, Diancie. Uuu, i kolejny full art. Mightyena razem z jakimś typem, z Irokezem. Ty, ale są piękne te full arty w tym dodatku. Tak mi się podoba. Epicki jest. A jak się fajnie świeci. Fajnie, wędruje do kolekcji. Boosterek kolejny. To nie przekładam nic, słuchajcie, w takim razie. Jak tak? Litwick, Barboach, Gloom. O! Hisuiańska duża ryba z kolcami. Kto pamięta nazwę tego Pokemona, pisze w komentarzach, żeby mi przypomnieć. O, czy to jest shiny Pokémon Hawlucha? Czy on jest shiny? Czy tak wygląda shiny Hawlucha? Ty, no rzeczywiście tak wygląda shiny Hawlucha. Wow! Nawet nie wiedziałem, że w tym zestawie można trafić shiny Pokemona. Ale epicko. I jeszcze Rhydon. A on jest w ogóle reversem. Spójrzcie na te... Dopiero teraz zauważyłem te hologramy w kształcie Pokeboli. Widzicie to? Epicko. Lecimy dalej. Woohoo! Litleo. Rhyhorn. Kapitan Cyllene. Mismagius. Uuu, ale piękny hisuiański Samurott V. No kurczę, te artworki w tym zestawie tak mi się podobają. Są epickie. No i tam Roselia, ale ten hisuiański Samurott no jest po prostu epicki. Mam nadzieję, że w angielskim wydaniu będą wyglądać równie fajnie te karty, bo są naprawdę, naprawdę świetnie zrobione. Kolejny boosterek. Trochę ich jest, 20, słuchajcie, to jest całkiem sporo. Ja myślałem, że jest mniej. Bo mi się pomyliło z tymi niektórymi dodatkami. W niektórych chyba jest 10 w Japonii, z tego co pamiętam, ale tylko w tych, gdzie jest jakiś tam, wiecie, gdzie po prostu jest taki droższy dodatek, typu gwarantowany GX i te sprawy. Tutaj oczywiście Jynx, tutaj Basculin, tutaj Stantler, Whiscash, Pyroar i Purugly. Także naszą rarką jest Pyroar. Ustawiłem jakąś ładną mapkę w tle regionu Hisui, żeby było jakieś ładniejsze tło. Pracuję nad tym, żeby trochę poprawić ten setup tutaj, gdzie nagrywam. I też pewnie zauważyliście, że noszę na szyi kamerkę, a na razie to jest testowo i tak daję obraz z kamery innej. Dzisiaj, ale na przyszłość będę chciał właśnie dawać obraz w odcinkach z kart Pokémon z kamery noszonej na szyi. <laughs> To jest taki mój nowy zakup, nowy pomysł na wprowadzenie lepszej jakości na kanale. I uuu, Kleavor! Ale epickie są te karty! No po prostu nie mogę, to jest normalnie jak z jakiejś mangi, jak z jakiegoś takiego epickiego... To mogłaby być okładka mangi i bym kupił tę mangę, gdyby tak wyglądała. Ten Kleavor jest nieziemski. Tak mi się podobają te karty w tym zestawie. Normalnie muszę kiedyś więcej ich otworzyć. Battle Region. Jak coś można kupić na LootQuestie te karty. Z japońskiego centrum Pokémon wysyłają, z tego co wiem, ale maks jednego boksa na osobę, więc jak ktoś chce mieć wysyłkę z Polski albo po prostu chce więcej, no to musi liczyć na na przykład LootQuest. Mightienka. Uuu, ej, V-Star, słuchajcie, tutaj Scyther jest reversem, ale mamy też Samurotta V-Star, zobaczcie, to był mój starter w Pokémon Legends Arceus.
I proszę, jak mnie tutaj można powiedzieć, prześladuje. Każda karta praktycznie, którą trafiam niemalże, tak mi się epicko podoba w tym zestawie. 270 punktów życia. To jest jakaś wersja V-Star. To jest chyba nowa mechanika, która tutaj wcześniej nie było w kartach Pokémon. Więc wam raczej nie wytłumaczę jeszcze, o co tutaj w tym chodzi. Może ktoś w komentarzach będzie wiedział, jak się gra V-Starami. I jesteśmy gdzieś tak w połowie drogi, słuchajcie. Póki co oceniam ten dodatek jako 10 na 10. Tak mi się podoba i takie po prostu nostalgiczne jest otwieranie dla mnie japońskich kart Pokémon, że jestem w szoku. O! Tutaj kapitan Cyllene, a twojej nazwy sobie nie przypomnę, ale ona była trenerką bodajże kamiennych Pokémonów, pamiętacie ją? Tsutsuji jest napisane, ona się nazywa chyba Tsutsuji po japońsku, no ale u nas oczywiście wiadomo, że się nazywała inaczej, troszkę mi się zapomniało jak dokładnie. I do kolekcji. Jestem na tak, póki co szczena mi opadła naprawdę. Takiego otwierania kart Pokémon to dawno nie było na tym kanale. Oddish, <laughs> jaki słodziak! Ralts też jest słodziutki, tutaj jakieś piękne perfumy, czemu nie? Hippowdon, Wyrdeer i ewolucja Qwilfisha, hisujańska, spoko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, rzadką kartę trafiasz ty, Rhyhorn, Heracross, Barboach, Basculegion, o, Keldeo! Keldeo przecież nawet nie było w tej grze! A może był? Może będzie, słuchajcie, w jakimś update'cie, może to jest prorocza karta. No a nie, ja nie przypominam sobie, żeby Keldeo był w tej grze. Nie, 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 nie łapałem Keldeo. Także coś tutaj, może to jest prorocze właśnie, może Pokémon Company chce nam ujawnić w ten sposób, że za miesiąc wyjdzie update i będzie można złapać Keldeo. Maybe baby. Mityczne Pokémony zawsze na propsie. Ja jestem jak najbardziej oczywiście na tak. Ten obrazek Misdreavus, tak mi się podoba. A, bo to... Nie, no to jest ten budynek, gdzie wchodziliśmy do środka i tam była kapitan Cyllene. Poznaję po tych kominach w kształcie galareńskiego Weezinga. Wszystko się toczy w grze Pokémon Legends. Na tych obrazkach, z tego co widzę. Jaki fajny Starmie! Jaki fajny obrazek. I tutaj Hoothooty w tle są reversami. A ten Starmie, no zwykły V, ale po prostu wydaje mi się, że są ładniejsze hologramy na japońskich kartach. No, przyjrzyjcie się. Może mi się wydaje, ale wydaje mi się, że są po prostu jakieś takie bardziej błyszczące się te hologramy. Chyba troszkę inny rodzaj tutaj tej odblaskowej folijki jest zastosowany. Lecim dalej. Znowu Hoothoot. Swinub. Rhyperior, ale kozaczysko. Mamoswine, same potężne karty. Miltank i Roserade. Ciekawe, że Miltank był rzadką kartą w tym zestawie. Wow. Co sądzicie? Napiszcie w komentarzach, na ile oceniacie ten dodatek, patrząc na mój opening. Czy uważacie, że anglojęzyczne dodatki też powinny być równie fajne? Okej. Absol jest rzadką kartą tutaj. Ty no, ale bez kitu jest gwarantowane holo, zauważyłem, nie? Co najmniej holo. Nie to co u nas po tych angielskich, że Że może się nie trafić nawet holograficzna karta rzadka. Oddish, Poochyena, Relicanth, Vespiquen, Virizion V. I reversem jest Oddish. Fajny ten reverse Oddish, zachowam go sobie, bo jest naprawdę ładny. I zostały nam tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć ostatnich. Przyjrzyjmy się tym w ogóle opakowaniom. Tutaj oczywiście startery wszystkie trzy z regionu Hisui, no i z tyłu japońskie napisy. Ciekawe, że nie ma kodów, nie? Do tej gry Pokémon Cards Online w tym. Nie wiem, jak oni to w Japonii rozdają. Chyba jakoś inaczej to u nich funkcjonuje. For sale in Japan only. Uważajcie. <laughs> No tak działają te licencje, że japońskie karty są tylko na sprzedaż w Japonii, w oficjalnych sklepach typu Pokémon Center zazwyczaj. No bo oczywiście no, nie każdy chciałby kupić karty i potem się okaże, że są japońskie, potem mama przyjdzie do sklepu typu Tesco i powie, no przepraszam, tutaj kupiłam synkowi karty, a to są po japońsku, czy tam jakieś chińskie znaczki. Tak by to pewnie określiła i by była niezadowolona, nie? Także wiadomo, że jak ktoś kupuje japońskie karty, to musi przede wszystkim sobie zdawać, że to są japońskie karty. Ale u nas widzicie, sprzedają angielskie i jakoś nikt nie ma z tym problemu. Kiedyś były przez chwilę polskie, bardzo krótki czas. To było tak z 10 lat temu z hakiem, jak wychodziły gry Diament i Perła po raz pierwszy, także no ponad 10 lat już. I pamiętam, że były po polsku. Nawet mam kilka tych kart jeszcze z tamtego okresu, gdzieś mi się tam walają. Wiem, że Hikomikos ma ich dużo gdzieś tam odłożonych. Vileplume jest rzadką kartą i Vespiquen jest reversem. Trzeci boosterek od końca. Exciterek, Glameow, Rhydon, Basculegion, Gallade jest rzadką kartą i reversem jest Whiscash. To co, lecimy z przedostatnim. Piloswine, Roserade, znaczy tam była Roselia, teraz jest Roserade. Uuu, nasz komendant! Witaj, panie komendancie! Wow, ale trafiłem V-Stara! Hisujański Decidueye! No pięknie, kolejna karta V-Star na sam koniec openingu, na sam koniec filmiku. Żeśmy trafili kolejną rzadką kartę. To mi się podoba, to też wędruje oczywiście do koszulki i do mojego klasera z rzadkimi kartami Pokémon. I w tym momencie został nam ostatni boosterek. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo to przynosi mi szczęście. Także w tym ostatnim boosterze, czy wasza łapka zadziała? Hoothooty, Misdreavus, Gloom, Mismagius, Chandelure, Holo, całkiem ładny. Dzięki wam za oglądanie. lootquest.pl, pierwszy link w opisie do tego booster boxa. Subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach. I na razie, cześć!